Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Metal Gear Rising. Z tej strony evorio i dzisiaj kolejna przygoda z naszym Ninja Raidenem. Head to the Indicate Waypoint. No okej, czyli zmierzamy tam, gdzie nam każą. Żadna nowość jak na razie. Ukryjemy się, ukryjemy się, ukryjemy się. Pełno wrogów, nieprzyjaciół naszych, no i jakby tu przejść, żeby, że tak powiem, się nie narobić, nie powalczyć za dużo. Nie wiem, czy da się tutaj tak poskradać, no ale no spróbujemy, nie? Może na modułę Skyrimową, nie, no po górach nie doskoczymy. Jakby się tu przedrzeć? To jest takie pytanie.
You gotta be pretty stupid to try and hide here. Looks to me like Russian spies.
Zauważyli nas?
We are just...
A nie, tam ktoś klęczy.
Well, we can't let them give away our position. Waste them. We'll fill out the paperwork later.
Czyli to nie o nas chodzi.
No, please.
Na szczęście.
I will do anything.
Niestety, no, skacząc tak też nie damy rady. To nie jest jednak asasyn, to nie jest jednak asasyn, mimo tego, że porównywałem to jakby do asasyna w pierwszym odcinku tutorialu, jednak to było bardziej tak dla żartu. Dobra, może jakieś te bronie mamy nowe. Co to jest? Dobra, to nas będzie leczyć. Okej. Takie czary mary. Dobra, zabili tego gościa. Uda nam się prześlizgnąć. Tam. Dobra, nie udało się. No ale co? Może jakoś da się wyślizgnąć z tego. A może nie. Dobra, musimy sobie z nimi poradzić, bo no niestety. Zauważyli nas i chyba no to nie będzie tak jak w Asasynie, jak już porównujemy, to porównujemy. Nie będzie to jak w Asasynie, że sobie uciekniemy chyba i schowamy się w siano czy coś i nas już nie będą ścigać. To nie ta gra. Stety albo niestety, jak kto woli. Okej, i przecinamy sobie gościa w pół, no nie udało się. Teraz znowu się nie udało. O, prawie blisko. Ciężko się steruje. I bankai. Wyciągamy kręgosłupek. Trochę niebieski, ale Całe szczęście, że tutaj tych krów nie ma, bo to jest chyba przeciwnik, którego no nie tyle co się obawiam, co po prostu jest to nielubiany przeciwnik, o tak powiem bardziej. Irytujący, coś takiego. No, pewnie każdy z was coś takiego czasem ma, że jest gra, w której jest przeciwnik, który po prostu was irytuje. Nie jest on specjalnie trudny nawet, ale no jest on irytujący dość. A pewnie tam każdy z was jakiegoś chociażby jednego z jakiejkolwiek gry ma. Nie mówię, że w każdej grze chociaż jednego, ale jakiego jednego ze wszystkich gier, które graliście, pewnie taka postać jest. Chociażby jedna, to nie ma, że nie. O, wyleciał gościu z ptaszka. Trochę się taki pobugowany. Miałem go w powietrzu złapać, a złapałem go na ziemi. No tak trochę nie halo, ale... No ale co, no ale poradziliśmy sobie, czemu mielibyśmy sobie nie poradzić? W końcu Ninja Raiden, nie? I przeciwnicy nam tu pięknie wybuchają. Dobra, co teraz? W tamtą stronę, tam jest znacznik, ok. No to udajemy się do naszego pięknego zakamara. No, patrzcie, samochód się pali. I Raiden strażak na ratunek. Już się samochód nie pali. Ciekawe. Strażak sam i strażak Raiden na pomoc. O, mamy bazookę.
So that's where they're holed up.
Some kind of electronic lock on the gate.
Znowu jakieś ptaszki.
Most likely it opens only if you have the right ID data stored in your left hand.
Swoich nie mają. O, doktor.
Perhaps you could find a cyborg with access and borrow it?
Przez K.
You see any cyborgs around here, Doc?
Why not double back? Check the vehicle route again.
Dawaj, otwieraj.
You know, back at the entrance to the old city. <laughs> Who knows?
Znowu cofać się mamy.
Maybe you can hitch a ride. Most likely platoon commanders carry correct ID data for the gate. Use enhanced...
Dobra, nie gadaj mi tu, gościu.
Hurry and get that hand right.
Sorki. Musiałem kichnąć.
Hurry and get that hand Raiden. Hurry and get that hand right.
No otwórz mnie, a nie. Że każe mi rękę zabrać jakąś. No dobra, no to biegniemy. Mamy inny wybór? Chyba nie. O, jedzie ciuchciociąg. Zobaczył nas? Zobaczył nas i nie zobaczył nas jeszcze. Nie da się do niego skoczyć. Ale za to są przeciwnicy. Uff. Tam ci uciekają, nie biją się. Co? Dopiero teraz nas zauważają. O, zauważył nas i tamten. Nie będzie uciekał. No okej. Jak sobie życzycie. Chcecie zginąć z mojej ręki, no to proszę bardzo, ja tam się nie będę z wami bawił, ludzie, no bez przesady. No ile wy macie lat? No powiedzcie sami, powiedzcie sami.
A ty co, nie będziesz walczył? Dzisiaj nie walczymy, tak? Może śniadanko. No i okej. Przeciwników nie ma, alarm nam spada. A może są jacyś? Nie, dobra, już jest okej. A tu jeszcze jakiś gościu jest. Skradniemy się. A, stoi do nas plecami. Tak, plecami do nas stoi, więc nie powinno być. A, myślałem, że one hit kill będzie, a tu trzeba walczyć dalej. Niestety. Z tego co widzicie, to chyba nie jestem jakimś wielkim entuzjastą walki. Wszystko bym po cichaczu robił. No, tak patrząc na to, no to... Może to i prawda.
You missed them all?
Chociaż zależy w sumie od nastroju, od gry i tak dalej.
Well, you just have to fight your way through.
Bo jak pewnie widzieliście w Hitmanie, no to jest typowa, powiedzmy, skradanka. Znaczy oczywiście można tam rozróbę robić i po prostu jak Rambo z karabinem sobie wyskoczyć. No ale jest to typowa skradanka, a widzieliście pewnie, jak tam robię zamieszanie. No jednak chyba i tak zawsze pozostawałem w jakimś ukryciu. Sami widzicie, tutaj nie zawsze da się w ukryciu pozostać, tak więc trzeba robić rozróbę, trzeba niszczyć wszystko i tak dalej. Okej, trzeba przeciąć zamki. Nie trafił, nie trafił. No dobra, no to przeturlamy się i jeszcze raz tu postaramy się. No i czemu nie tniesz? Tnij, tnij, giń zamku. Ty zło nieśmiertelne. No i nie przetnie się, za cholerę. Jak blisko bym nie stał. Może dlatego, że many nie mamy. Musimy... Poszukamy, może będzie gdzieś tu w pobliżu. Albo jak czasowo się ładuje, nie wiem, zobaczymy. Nie no, czołg też się nie przecina, znaczy czołg, w sumie bardziej jakiś ten rosomak czy coś takiego. No niestety nie znam się na sprzętach wojskowych, więc no nie nazwę rzeczy po imieniu. Nie no, mana. No, nazwijmy to maną, mana nam się nie ładuje. A, tym gówienkiem nie da się otworzyć, no i co? Nie ciachasz się? Źle, bardzo źle. No to co? Spróbujemy jeszcze raz tak. Nie no, ani drgnie. Więc jest lipa.
No dobra, no to może. Może tam po schodach gdzieś coś się ukrywa jakiegoś fajnego, żeby sobie manę odnowić. Zobaczmy, zobaczmy, bo nie widziałem tam z dołu. I spadliśmy, nie, ale nic się tam nie kryło takiego. No to ja myślę, że chyba będziemy musieli akcję, że tak powiem, zrestartować. No tego też się nie da przeciąć, nic się nie da przeciąć. Nie, jedynym wyjściem jest tu restart akcji. Chociaż zobaczmy. Zobaczmy w trybie tym. Pokazują się. O. Na ułamek, powiedzmy, sekundy się pojawiało się to jako cel. No i co? Ale to tylko przy naciśnięciu shifta na augmencie. Nie, nie mamy nic na manę. Nanopasta. Nanopasta to nie. Bo to nas leczy chyba. Nanopasty nie potrzebujemy. No to co, reset, nie? Ja innej możliwości tu nie widzę. Okej, title, nie, restart. Yes, checkpoint. Kontynuujemy od ostatniego checkpointa. Okej. Jeszcze raz. Attention. Bazuka. Zaraz sobie weźmiemy.
Hurry and get that hand Raiden.
No dobra, czyli musimy jeszcze raz chyba... A zobaczymy, da się przeciąć? Nie. Dobra, to lecimy jeszcze raz. Trzeba chyba naszych robo przyjaciół tutaj pobić. Jadą, jadą swoim wozem. No tym razem staniemy tutaj. Nie będą wiedzieli, co ich dopadło. Jeszcze nie ma wykrzyknika nawet. Lol, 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 lol. Tam ci se uciekają, a co tam, co będą się... O, jeden się ogarnął, że coś go bije. Aha. Jak nas nie widzą, to możemy się tak z nimi bawić. I co? I co teraz? I co teraz? Nic. O, i krew zrzucił z katany jak prawdziwy ninja. Oj, granat, niedobrze. Ale my umiemy sobie latać w powietrzu. O, kolejny się skapnął. No to są mózgi zespołu chyba.
Co to jest? Co to jest? Co to tam? Jakieś tutaj beczki, nie beczki, te. Jak to się nazywa? Crates, po polsku crates. Skrzynie, o. Skrzynie nam latają, nie wiadomo skąd. Dobra, pozbyliśmy się naszych tutaj niemądrych przyjaciół. Tam coś pojechało. Tego też weźmiemy od tyłu i to bez skojarzeń. Fu. Dobra. Czekajmy, poczekajmy. Niech się, że tak powiem. O. Shiftem nadam. O, <laughs> nie trafiliśmy, jeszcze lepiej.
Right. You missed them all? Ah, well, you just have to fight your way through.
Wtedy się Borys chyba nie odezwał. Borys, Roman, jakkolwiek go zwali. Dobra, mam nadzieję, że teraz nam się nic złego nie skombinuje. I bez problemów sobie tutaj, że tak powiem, odśnieżymy drogę. A musimy stanąć w dogodnym miejscu pod dogodnym kątem. Okay, jak najbliżej. Dobra, i shifcik. Ustawiamy pionowo.
I cannot guess you would choose this route.
O! I się udało. Ok, i to jakieś nowe miejsce. Alarm od razu, od razu alarm, ludzie. To jest niehumanitarne. Najpierw biegną. A, nie będą... Aha, no tak, nie mają wykrzykników, bo jest alarm. Jakiś nowy gościu chyba się pojawił. Bardziej w typie ninja, powiedzmy, czy samuraja. Z kataną, z mieczem. Chyba go musimy jako pierwszego wykończyć, żeby nam było lżej. No znowu jakieś chińskie zaszczki, których nikt nie rozumie. No tak. Bo po co? Przetnijmy go. Ale trafmy może. O. Udało się przeciwnikom nas wyprowadzić z równowagi. Tam strzelają, tu biją. Co to ma być? O co w tej grze chodzi? O, zablokowaliśmy, udało nam się. Brawo dla nas. Chińskie... O, dwóch naraz przetniemy. Przetniemy mu nogi, przetniemy mu oko. Okej, udało się. Zabieramy temu panu kręgosłup. I tobie też już nie jest potrzebne.
O. Dobrze im powiedziałem, nie? O, teraz już nie skapnęła krew, znaczy nie strząsaliśmy krwi z naszego miecza. Co to kolejna bazuka? O. Granaty znowu, ludzie. Nie lubimy granatów. Tam jakieś drzwi. O, zablokowali nam. Tu jakieś cienie sobie chodzą, ninja, ja mam oto, oto, moto, jakieś takie. Nie wiadomo, o co chodzi. Jak ty montujesz ten miecz w bucie, Raiden? Ja tego nie do dziś tego nie wiem. Czy ty tam jakieś magnesy masz, czy ty to wkręcasz jakoś strasznie szybko? Czy może na klocki Lego przyczepiasz? Też taka opcja może być. Dobra, ten już pada. Padaj. Spadaj, dziadu, padaj. Okej. O, jeszcze tych dwóch zostało nam tu. Biedaków złych. Skoczyli. I nie widzę już cieni tam. Dobra, więc to będą ostatni przeciwnicy tutaj. I myślę chyba, że o, zaraz sobie odcinek zakończymy. Padłeś? Nie padłeś. I... No, tego to nie przetnę, gościu. Nie, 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 tam nie przetniesz. Okej, i gościu padł. Mamy już staty, więc gra też chce, żebyśmy kończyli odcinek. Tak więc ja się z wami pożegnam. Zaproszę was do innych odcinków, do oglądania dalej tej serii, a także do obejrzenia innych serii, nie tylko z Metal Gear Solida. Tak więc dzięki za uwagę i pa pa.
Tylko nie koniec odcinka. Subscribe. Mój ziom.